Mieczysław Motyka, Telewizja Prawie Prawda, witam Państwa. Nasi widzowie zgłaszają nagłe i znaczące zmiany cen w polskich sklepach. W poniedziałek swoje ceny o średnio dziesięć procent i więcej podniosła sieć Biedronka. W ślad za najpopularniejszą siecią sklepów w Polsce poszli pozostali. Rząd w celu uspokojenia konsumentów tłumaczy podwyżki cen troską o zdrowie Polaków. Obywatel, którego nie stać na jedzenie, je mniej, przez co nie grozi mu otyłość. Rzecznik rządu tym samym uspokoił obywateli i potwierdził wszelaką troskę o nasze zdrowie. Jak doskonale wiemy, zdrowy naród to naród silny. Lewica z Włodzimierzem Czarzastym oraz Robertem Biedroniem na czele postanowiła zjednoczyć podzielony naród w kwestii szczepień. W tym celu przekazano znaczne środki finansowe do nowo utworzonego oddziału P K N Orlen Zdrowie. Inicjatywę dotacji wsparł obóz rządzący. Naukowcy zatrudnieni przy projekcie o roboczej nazwie Antykovid mają za zadanie opracowanie jednodawkowego czopka zapobiegającemu zarażaniu się oraz dalszemu roznoszeniu wirusa SARS-C o V dwa. Ze wstępnych ustaleń naszych dziennikarzy wynika, że prototypowy czopek swoim kształtem oraz wielkością przypominać będzie półlitrową butelkę. Swoje zadowolenie z pierwszych wyników badań szczególnie okazuje pan przewodniczący Robert Biedroń, który to zapowiedział, że w celu zachęcenia narodu do nowego rozwiązania sam przyjmie pierwszą dawkę. To wszystkie wiadomości na dzisiaj. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Tylko u nas cała prawda. Dziękuję bardzo, Mieczysław Motyka. Do zobaczenia.